Okej, jako największy fan tandetnych horrorów, szczególnie slasherów czwartej Rzeczpospolitej, wiecie, że czekałem bardzo na całą serię filmów po tym, jak wygasły prawa autorskie Disneya do Myszki Miki, tam Bambi, czegoś, gdzie wygasły 1 stycznia 2024 i 2 stycznia ogłosili, że będzie slasher horror o tym, czy horror komedia. Jarałem się bardzo. No ale. Poszedłem do kina. Twórcy Terrifiera, co tam zmajstrowali z morderczą myszką Miki? No właśnie. Screamboat, czyli Screamboat, Krwawa mysz. To film w reżyserii Stevena Lamorte, który pokazuje nam grupkę pasażerów nocnego promu płynącego na Staten Island, czy z Staten Island? No, generalnie w Nowym Jorku. Tutaj ciężki nowojorski motyw przewodni istnieje poza samą myszką Miki, no ale właśnie, są oni w slasherowo, durno, komediowo-horrorowy sposób ścigani przez... Nie, no ja nie wiem, przez co, przez Williego, przez morderczą mysz, tak? Czy, przepraszam, krwawą mysz. Więc tak, po pierwsze, jak widziałem pierwsze raz jakieś plakaty, ja nie wiem, czy one są w ogóle aktualne, czy to było jakiś, nie wiem, AI to robiło, ale no są w necie te plakaty, jak on stoi tyłem, no i wiecie, mordercza myszka Miki. Otóż nie, on wygląda tak. To jest, wiecie, jakby mamy myszkę Miki w domu, stary, <laughs> stary, do dzieciaka, nie? <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie <laughs> wygląda on tak, nie? I by the way, w kostiumie jest David Howard Thornton, czyli nasz kochany Terrifier, gdzie tam oczywiście jego performance no, był czymś istotnym dla tej serii filmów. Nawet mam z nim sam zdjęcie, moi drodzy. Tak, jak był w Złotych Tarasach przy okazji ostatniego Terrifiera, jak widać sobie z nim cyknąłem w Sweet Focie. Ci, co mnie śledzą na Instagramie, to już widzieli to wybitne zdjęcie, jak i wiele innych wybitnych. W każdym razie <laughs> tutaj wciela się on w postać w myszki i może jeszcze może o jego performance zaraz powiem, ale ogólnie o filmie. Gdy się zaczynał, pierwsze 20 minut, myślałem sobie, okej, to nie będzie dobry film, to nie będzie, no wiecie, to po prostu nie będzie dobry film, co tu dużo mówić. No widać, że to jest niskobudżetowe, durne, horror, komedia, slasher oparta o jakiś głupi gimmick, tak? Ale pierwsza moja myśl to było, to nie jest aż tak złe jak na przykład Puchatek, gdzie mamy podobną sytuację, tak? To znaczy, nie jest to aż tak złe, tak naprawdę, tak po prostu naprawdę złe. Miałem wrażenie, że twórcy mają jakiś pomysł na ten film, szczególnie związany z jego komediowym aspektem, z tym, że jest to jakaś tam parodia, z tym, że jakoś się bawią tym, że właśnie parodiują Disneya i no nie wiem, na ile można połączyć przygody myszki Miki, prawda, z horrorem na promie, ale że jakieś elementy w taki postmodernistyczny sposób myszki Miki, Disneya i tak dalej będą wykorzystane. Więc na początku widziałem tak, trochę satyry ogólnej, czy w ogóle parodii, jakiegoś pastiszu może, samego gatunku slashera, gdzie przedstawiani nam są różni bohaterowie, w tym na przykład grupka takich pięciu dziewczyn, które akurat tej nocy imprezują, bo jedna ma urodziny. One są doprowadzone do postaci karykaturalnych, takie po prostu tępe dzidy, które nic nie ogarniają i krzyczą, że Pijemy, nie? Jakby, <clears throat> okej, to mi przypomina filmy typu Cabin in the Woods, czy Tucker i Dale kontra zło, takie filmy, które biorą slasher i się tym bawią. My wiemy, twórcy wiedzą i my wiemy, że tworzą idiotycznych bohaterów, którzy mają jakoś tam ginąć zgodnie z regułą lub wbrew tej regule, lub no właśnie, gdzieś jest twist, nie? Tak samo zaskoczyła mi muzyka od razu, ponieważ wchodzi orkiestralne jakieś tam wielkie piosenki epickie, które brzmią jak, nie wiem, jakby John Williams robił soundtrack do tego gównianego, tandetnego filmu. No oczywiście jest to muzyka, nie wiem, czy bezpośrednio wzięta, nie wiem jak z tymi prawami autorskimi, ale przypominająca klasyczną orkiestralną muzykę wykorzystywaną przez Disneya, tak? Więc mówię, okej, dobra, jest to coś ciekawego, no nie? Ale potem mija te 20 minut i wkopuje się jakby film i efekty specjalne i sceny morderstw i film, po prostu wkopuje się ten film i muszę powiedzieć, że no ledwo wysiedziałem te 3 godziny w kinie i jeszcze ku mojemu zdumieniu po wyjściu okazało się, że film trwał godzinę 40. Ja dawno nie mówiłem, dawno nie było rantu na tym kanale i dawno nie mówiłem, że się na czymś bardzo nudziłem. Nawet na tym Minecrafcie dzień temu siedziałem z taką myślą, okej, może to nie jest wybitny film, ale się nie nudzę, jest okej. A trwał chyba nawet dłużej, nie? Od jakiejś 25 minuty tego filmu do końcówki to się po prostu tak wynudziłem. Już myślałem naprawdę o kotlecie, liczyłem owce w głowie, nie wiem. Jakby moje ADHD umysł po prostu nie mógł wytrzymać, ponieważ film ma fatalne tempo. To znaczy, no po prostu się ślamazarzy i po prostu co chwilę bohaterowie robią coś durnego na zmianę z jakąś sceną morderstwa. Tylko te sceny morderstwa, jak na od producentów Terrifiera, są nie najgorsze w historii kina. Są jakieś efekty, że komuś, jeśli to lubicie oczywiście, tak? No bo co kto lubi, że komuś, nie wiem, nabija ta myszka tam kijem przez łeb i ten kij wychodzi. Ale te sceny nie są tak dobrze zrobione jak w Terrifierze lub tego typu filmach, powiedzmy. Widać, że mieli ograniczony budżet lub umiejętności i na przykład takie przebicie głowy to często jest pełne, jest przebicie od tyłu, że nie do końca widać, co się dzieje, po czym już efekt na zbliżeniu, no nie? No wiecie, nie mieli po prostu pełnego, jak to pokazać, jak się tym zabawić. Też te wszystkie morderstwa, poza jednym tam jakimś obcinaniem penisa, nie powiedziałbym, że były jakieś specjalnie oryginalne, no, że tam komuś odcina głowę, czy nabija na coś, czy razi prądem, no to wszystko jest takie, wiecie, no Home Alone wersja dla bardzo dorosłych, tak? W dzisiejszym kinie horrorowym tego typu, czy komediowym, czy na serio, widzieliśmy już to wszystko milion razy, często lepiej zrobione, więc naprawdę nie było szału. Ale przede wszystkim bohaterowie. Bohaterowie, którzy myślałem, że to wejdzie w ten rys takiego pastiszu, że właśnie specjalnie archetypy durnych postaci horrorowych będą nam przedstawione i to będzie jakoś wewnętrznie świadome w tej kwestii, ale nie. Dziewczyny, co grają tępe dziwdy, co imprezują, po prostu takie są, okej. Ale większość bohaterów, ta reszta, po prostu są durni bohaterowie, którzy gówno mnie obchodzą. I to jest niestety problem, ponieważ spędzamy z nimi mnóstwo czasu. Ta godzina 40, w mojej głowie trwało to 3. To jest mnóstwo czasu na zapoznanie się z tymi bohaterami, a ja po prostu nie chciałem, żeby wszyscy zginęli. Aktorzy są fatalni, wszyscy.
Okej, to jest niskobudżetowa produkcja. Ja wiem, że tutaj nie grał Anthony Hopkins i Daniel Day-Lewis i Meryl Streep. To byłby to bym obejrzał, nie? Ej, to bym obejrzał, to nawet nie jest żart, nie? AI Generate. Film studia Ghibli, Meryl Streep, Anthony Hopkins, Daniel Day-Lewis, ale ściga ich horrorowy Bambi. Obejrzałbym. <laughs> No ale tak serio, byli straszni. No po prostu wszyscy ci aktorzy, te kwestie. Jak tylko na chwilę w jakiejkolwiek scenie chciałem podejść do filmu na serio, no bo wiecie, widzę, że oglądam gówno w tym kinie, siedzę i się kręcę, prawda, z jednego półdupka na drugi, zasłaniając tę twarz, opierając się, żeby nie usnąć. Jakby, jak tylko pomyślałem, dobra, wygłaszasz kwestię, jak to wygłaszasz, nie? Tak w zasadzie tak, okej, pokaż co masz, panie aktorze czy pani aktorko. No żadne z nich jakichś prawdziwych emocji, jakiegoś budowania czegoś. Wszyscy są jak jakiś taki trzecioplanowiec z American Pie, nie? Taki osiemnastolatek, co dostał rolę i powiedział swoją kwestię na głos, no nie? Po prostu złe to jest, nie? Ale nie w taki autoświadomy sposób, że wiemy, że robimy gówniany film, nie, po prostu to było złe, nie? Ale to i tak nie jest największy problem tego filmu. No kurwa ta myszka. David Howard Thornton, to jest facet, nie wiem, wyższy ode mnie, nie? Myszka wewnątrz filmu, zgodnie jakoś tam z lorem, no nie jest ludzkich postaci. Nie zabawili się w puchatka, czyli po prostu faceci w kostiumach. <laughs> Ale poszli, ale to też nie tak, że jak nie zrobili tego, to znaczy, że zrobili dobrze. To nie jest zero-jedynkowe. Poszli w stronę, że on jest mały, tak? On jest jakiś tam, nie wiem, ma metr wielkości, wysokości, nie? Z tym, że nie poszli w stronę damy budżet na jakąś CGI-ową, nie wiem, trochę jak Sonic, tak? Sonic the Hedgehog, nie? W sensie, że będzie po prostu CGI. Nie, oni umieścili wysokiego faceta w kostiumie i w każdą scenę go muszą to jakoś ograć. Albo go wklejają komputerowo, pełen green screen po prostu jest wklejony, pomniejszony. Albo w większości scen ogrywają to tak, że nie do końca go widać, albo na przykład mają jakąś tam maskotkę, podejrzewam, że mieli maskotkę na secie i akurat była tyłem i tam, nie wiem, no, ruszali jej nóżkami czy coś. Ale jak widać twarz, jak widać przód, to albo jest na pełnym zbliżeniu, tak żeby był, tak jest wykadrowane, że nie widać jakby jego względem otoczenia dobrze. Albo jak jest właśnie cały, no bo w niektórych scenach jest cały, nawet na tym zwiastunie to widać, no to po prostu nie pasuje do otoczenia. Widać, że coś jest nie tak, jeśli chodzi o kompozytowanie, tak? Czy w sensie wklejanie elementu z green screena do prawdziwego świata, gdzie tam jakieś są rozmycia naokoło nóg, nie pasuje chyba ostrość, w sensie głębia się nie zgadza, jakieś takie, no po prostu wygląda to źle. <laughs> Po prostu wygląda to źle. Także trzeba powiedzieć jasno, jak na film, w którym w co drugiej scenie macie myszkę, która chodzi i morduje, wygląda ona fatalnie. Po prostu. Zresztą sam ten projekt, to jak ona wygląda, jest tak nonsensowne, gdyby nie pewne odniesienia, o których zaraz powiem, ale gdyby nie pewne inne rzeczy naokoło tego filmu, czy nawet wewnątrz, które mi mówią, że to jest, o, myszka Miki Disney, to ja do pewnego momentu bym nawet nie wiedział, że o to chodzi. No biega taki kurwa szczur w kostiumie i ich morduje, no nie? Nie ma to nic do myszki Miki, poza tym, że, no i tutaj możemy przejść do tego, na ile ten film, na ile twórcy się wysilili, żeby rzeczywiście zaimplementować jakieś rzeczy związane z tematem, nie? No bo to jest jakiś tam pole do kreatywności, tak? No coś tam parodujemy, myszka Miki, tutaj jakaś tam była bajka z tym, że ona jakimś rejsem płynęła i tak dalej.
Okej. Ile z tego robią? Prawie nic. Film w każdej scenie popada w durny slasher, tak? Bohaterowie próbują się wydostać, albo o mój Boże, Frank nie żyje, idziemy na inny pokład. A tam wchodzą i myszka kogoś przebija na wylot, nie? Albo, nie wiem, zabija kapitana statku, prawda? Ucinając mu głowę i ktoś wchodzi i patrzy, oh my god, nie? I nawet nie reaguje na to, że są wszędzie flaki na wierzchu i ten, tylko zaczynają gadać ze sobą, że teraz ja będę kapitanem, a teraz ja będę kapitanem, nie? I tam, wiecie, krew, krew i głowa leży obok nich, a oni sobie gadają normalnie. Taki jest poziom scenopisarsko-aktorski w tym filmie. No ale dobra, nie o tym, nie o tym, scenariusz mało istotny, nie? Jakby kto by się przejmował scenariuszem. No ale w każdym razie są takie momenty i to, co najlepsze, to nie jest taki konstant, to nie jest taka stała przez cały film, taki klucz po prostu, że bawimy się tą formułą Disneya, tak? Tylko co jakiś czas jest czasem coś wrzucone. Na zasadzie, że nasza myszka zaczyna se podśpiewywać i niby tańczyć. I tutaj czytałem jakiś wywiad, że David Howard Thornton taki zrobił performance, ale dał z siebie dużo. Mówię, no zajebiście, w tym kurwa gównianym kostiumie stanął i tam chwilę coś potupał nóżkami na zasadzie w jedną, drugą i pogwizdał, kręcąc głową i zrobił u, e, u. Nowy Andy Serkis, no po prostu nowy Andy Serkis, nie? Albo Skarsgård, nie? W sensie jakby wow, nie? Ale performance, nie? <laughs> Nie, bo Art the Clown, no to jeszcze tam coś, wiecie, coś tam robił, te miny i tak dalej. Tam coś stworzył, trzeba mu to oddać, nie? No w każdym razie tutaj z tym kostiumem to ja w ogóle nie wiem, co on miał stworzyć, no ale jakby to jest problem producentów, reżysera i tak dalej, no nie mieli pomysłu na tą postać w ogóle, tak? No kręci się myszka i czasem coś zatańczy, no nie? Wchodzi wtedy jakaś muzyczka, nie wiem, jest jakaś scena, że kogoś zamordował, po czym wchodzi taka disneyowska muzyczka i se tańczy. Mówię, wow, ależ pastisz, no normalnie po prostu do Oscary, ja to widzę, to jest Megalopolis Coppoli, na zasadzie jakiś koncept z kosmosu, wiecie, nie? Jakby film, który zrewolucjonizuje kino i tak dalej, no nie. No nie, było to po prostu durne i tak jakby, wiecie, nakręcili, znaczy mieli pomysł na, dobra, będzie slasher, pomordujemy wszystkich po kolei na tym statku, no ale coś trzeba zrobić z tą kurwa myszką Miki, nie? No dobra, no to puścimy muzyczkę jak z tego, jest jakieś jedno przejście, to takie disneyowskie, takie wiecie, że szkółko się zamyka, że przechodzi w kolejną scenę, jakby, no wow, nie? Jakby poziom wykorzystania, jakby poziom kreatywności w jakby tym koncepcie, no naprawdę, no niesamowicie wysoki. Raz nasz bohater, jak patrzy na jakąś bohaterkę, to na ekranie pokazują się jak w bajkach takie, wiecie, serca, tylko nie takie serca, jak rysujemy od zawsze, tylko takie prawdziwe serca, że w powietrzu się pokazują, trochę tak jakby to było, wiecie, takie komiksowo, bajkowe. Ale to też nie tak, że to się dzieje zawsze, tylko w jednej scenie, nie? <laughs> Wiecie, nawet nie ma, jakby nie ma reguły w tym filmie. A jednak większa część filmu to są durne morderstwa, gdzie nasz bohater chichocze, ta myszka chichocze jak Joaquin Phoenix w Jokerze się śmiał trochę takim głosem. I ich tam morduje i się krząta i raz go nie widać, raz widać kukiełkę, raz widać źle wklejone CGI. Nasi bohaterowie potem źle grają, po czym przechodzą do jakiejś kolejnej sceny i tak film się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Mówię, Boże, niech ten statek zatonie. Już się boję tych wszystkich Bambi i tak dalej, co tam też już nakręcili czy kręcą. Jakby No nie, no po prostu nie. I żałuję, bo po pierwszych 20 minutach myślałem, że może z niskim budżetem, ale jakimś pomysłem coś z tego wykręcą. Ale ostatecznie gówno z tego wykręcili. Ten film to jest gówno. Jak przypominam sobie, albo nawet patrzę tu na zdjęcie, co mam otwarte, jak ta w ogóle krwawa tytułowa mysz wygląda. No to jest jaki to jest żart. <laughs> To jest, śmialiśmy się z tych krasnoludków w Śnieżce. Nie, to jest Nightmare Fuel, ale nie z powodu tego, że to jest horror, jest taki straszny, tylko że ktoś zgreenlightował ten pomysł, zrobił ten kostium, nagrał z nim ten film. Ten film się ogląda, jakby Tommy Wiseau robił slasher, nie? I jeśli chodzi o tych aktorów, jeśli chodzi o ich dialogi, jeśli chodzi o tego bohatera. <sighs> Dwa. Bliżej trzech, biorąc pod uwagę, że Puchatek dostał jeden, ale wciąż dwa. No bo też jedna rzecz, o której muszę jeszcze powiedzieć, taka na plus, przynajmniej myślałem, że będzie na początku filmu, bardzo mocno nowojorski jest ten film. Jest takie marudzenie na Nowy Jork, trochę tak jak Polacy lubią marudzić na Polskę, ale na koniec jednak mówią, że ale to jest Nowy Jork, to jest moje miasto, nie? I ten film pachnie takim po prostu, że Nowy Jork jest popsuty, że wiecie, że brudno, że to trzeba czuć po prostu. Albo się kocha Nowy Jork, albo się go pokocha, tak mówią, cały czas narzekając na to, co się dzieje, nie? I to jest okej, jest jakiś ciekawy pierwiastek tego filmu o tym Nowym Jorku i tak dalej, ale żeby to się jakoś bardziej wpasowało w tą historię, żeby coś z tego wynikało więcej poza tymi tekstami, no nie za bardzo. Po prostu film jest w paskudnym, brudnym statku, który wygląda jak, kurwa, kanalizacja przerobiona na statek, nie? W sensie, no jak taki zużyty tramwaj, czy autobus miejski, czy statek, czy metro, czy coś takie sprzed 40 lat. No ciekawe miejsce akcji, ciekawe, tak? Czy coś z tego więcej wynika? Czy powinienem jakiś morał o tym, jaki Nowy Jork jest wspaniały, albo straszny, albo właśnie kocham go nienawidzić, albo nienawidzę kochać? Może, nie wiem. Krwawa mysz odwróciła moją uwagę swoim wybitnym CGI. Czekam na wasze opinie, oglądaliście? Mam nadzieję, że nie. Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.